Siema! Git gudowanie jest z nami już bardzo długo. I jest to nieco skomplikowany temat, jeżeli chodzi o rozmowę. No bo niektórzy mówią, że jest to toksyczne, inni mówią, że jest to coś, co po prostu jest szczere i nie ma powodu, żeby się denerwować, a większość z ludzi tak naprawdę nawet nie wie, skąd to się wzięło i czym jest to całe git gudowanie. Więc w dzisiejszym filmie chciałem sobie trochę o tym pogadać. Chciałem przedstawić moją perspektywę na temat tego, czy jest to toksyczne, czy też nie, czy jest to coś, czego powinniśmy unikać, jak to się zaczęło, skąd to się wzięło i jak to właściwie na ludzi wpływa. Zapraszam. Jeżeli nie jesteś zainteresowany w aspekcie historycznym całego przedsięwzięcia, że tak to powiem, no to skipnij sobie do timestampa, który teraz widzisz na ekranie. Jeżeli natomiast jesteś zainteresowany, zacznijmy od początku. Zacznijmy od tego, że przedstawię tutaj kilka wersji wydarzeń. Właściwie to dwie, dlatego że bardzo ciężko jest znaleźć dokładny moment na osi czasu internetu, w którym to wszystko się zaczęło. Mało tego, nawet Wayback Machine nie do końca pomoże tutaj, dlatego że musielibyśmy odkrywać konkretne wątki z, z różnych forum, które w większości już nawet nie działają. A więc najwcześniejszy ślad gitgudowania w internecie, jaki ja byłem w stanie znaleźć, to były fora graczy Metal Gear Solid dwa Online, który był jakimś bardzo skill-based shooterem z, z starej epoki gier komputerowych. A przynajmniej jest to wersja jednego z redditorów. Nie byłem w stanie znaleźć lepszego źródła, jeżeli chodzi o informacje, więc zacznijmy od tego momentu i od tej wersji wydarzeń. W pewnym momencie na tej osi czasu ci sami gracze, którzy pisali tym, którzy pisali w tych forach M G S dwa O, zdobyli kopię azjatyckiej wersji Demon's Souls, czyli mieli to trochę wcześniej niż reszta świata, wiecie, o co chodzi. I byli oni znani z tego, że generalnie byli raczej toksyczni oraz niezbyt przyjaźni względem kogokolwiek, nawet między sobą. Więc jak tylko dostali tą grę, no to zaczęli po prostu glitchować, ile się dało, i przechodzić tą grę na milion sposobów, dzieląc się informacjami na forach. I dla jasności, gitgudowanie istniało już w tym momencie na osi czasu wśród tych graczy, po prostu było mniej spopularyzowane. No i jakoś tak rok po tym, jak ci gracze właśnie M G S dwa O już ograli dosyć mocno Demon's Soulsy, wyszła oficjalna angielska wersja gry. No i wiecie, z tego, że gra wychodzi, no to pojawiła się nowa fala świeżaków, którzy, no wiecie, Demon's Soulsy dalej są uznawane za jedną z pierwszych naprawdę trudnych gier, jeżeli chodzi o współczesny gaming, więc dużo ludzi po prostu szukało pomocy online, na takich forach jak GameFAQs chociażby. No i w ten sposób spotkali, no i w ten sposób spotkali grupę z M G S dwa O. Grupę, która jak wcześniej powiedziałem, była znana z swojej toksyczności i ogólnie bycia raczej bardzo mocno competitive. Więc kiedy nowi gracze zapytali po prostu, ej, ale co ja mam dalej zrobić, no to najczęściej spotykałeś się z odpowiedzią git gud. Nie potrafisz przejść poziomu? Git gud. Nie jesteś w stanie przejść bossa? Git gud. Nie rozumiesz mechaniki? Git gud. I to właściwie tyle.
Ale druga wersja historii powstania tego wszystkiego, no to inna opowieść z Reddita, czyli po prostu to, że powstało to na four chanie. A jeszcze jedną wersję, którą byłem w stanie znaleźć, to to, że był to mem, który powstał jakoś tak w okolicy powstania Filthy Casuala, w sensie mema Filthy Casual. No jak sami widzicie, tych wersji jest co najmniej kilka i żadnej nie jestem w stanie zweryfikować w stu procentach na ten moment. Ale najbardziej taka kompletna wersja z największą ilością informacji, jaką znalazłem, była właśnie ta wersja z community M G S dwa O. Aczkolwiek, co jest istotne, najstarszy post, jaki znalazłem, był z dwa tysiące ósmego roku na stronie Urban Dictionary, więc tak naprawdę wszystkie te historie powstania gitgudowania mogą być błędne. No, ciężko powiedzieć, możecie wnioski wysnuć sami. No więc czemu git gud może w ogóle być uznawany za coś toksycznego? A więc na sekundę pozwólmy, że zignorujemy sobie całą tą historię, tylko i wyłącznie po to, żeby nie wpaść w myślenie, że jest to coś toksycznego tylko i wyłącznie dlatego, że przyszło do nas z takiego miejsca, z jakiego przyszło, ponieważ może być to zupełnie coś innego teraz niż było kiedyś. Git gud, po prostu get good, czyli bądź lepszy na polskim, myślę, że ma to najwięcej sensu. I problem leży w tym, jak te słowa są używane, przez kogo są używane i kiedy są używane. W obecnych czasach te zdanie jest najbardziej powiązane z community wokół Dark Souls i nie tylko jest uznawane za coś toksycznego, ale u-, jest uznawane też za coś, co w pewnym sensie ocieka elitaryzmem. Wiecie, myślałem na zasadzie, o, nie, nie przeszedłeś Dark Soulsów, nie podobało ci się, musisz być tfu, casualem, git gud. Lubię do takich rzeczy podchodzić w ten sposób. Czy jest to coś, co powiedziałbym do osoby obcej i czy bardzo pojebane byłoby to, gdybym powiedział to do swojego ziomka? No bo przedstawmy to na przykładzie. Jesteś kompletnie nowy w świecie Dark Souls, albo po prostu nowy w świecie trudnych gier. Z-, zaciąłeś się na bossie i nie masz zielonego pojęcia, jak do niego podejść. Dostajesz one-shota i tak dalej. Albo nawet nie wiesz, jak temu czemuś zadać obrażenia, no bo tak może mogło być na przykład w przypadku Bed of Chaos, prawda? Więc dochodzisz do wniosku, a jebać, zapytam w internecie. Może ktoś mi podpowie i dzięki temu zaoszczędzę masę czasu walenia głową w ścianę. Postujesz takie pytanie w internecie, na jakimś forum i jedną odpowiedzią, jaką dostajesz, to X D B K, git gud, elo. I teraz tak, ja osobiście bym się tu nie przejął. Jestem w internecie na tyle długo, że jestem w stanie kompletnie olać to, co mówi o mnie random, ale jestem w stanie zrozumieć, że ktoś mógłby poczuć się w jakiś sposób zaatakowany albo zniechęcony przez to. Nie jest to najgorsza rzecz na świecie, jak, nie wiem, idź skocz pod samochód, ale z perspektywy kogoś, kto po prostu szuka pomocy, jest to po prostu niemiłe i w żaden sposób nie pomaga, nie prowadzi nas do przodu, nie jest to żadna rada, więc rozumiem, czemu ktoś miałby to nazwać toksycznym. Ale z drugiej strony, czy jest to coś, co powiedziałem do mojego ziomka? Oczywiście, że tak. Gdyby mój ziomek zapytał mnie, jak pokonać Isshin'a, powiedziałbym lol X D, get good, nara.
Ale to wynika z tego, że jest to mój ziomek i że mogę sobie pozwolić na taki żart i że prawdopodobnie dostanę w łeb. Kolejną istotną rzeczą, którą trzeba wziąć pod uwagę, jest to, że gry FromSoftware generalnie są całkiem słabe, jeżeli chodzi o tłumaczenie rzeczy. Do dzisiaj, naprawdę szczerze, myślę, że osoba, która, tudzież osoby, które wymyśliły, jak odblokować D L C w D S-ach jeden, muszą pracować na tym etapie w NASA czy coś takiego. Gra w żaden sposób tego nie tłumaczy i dokładnie tak samo jest z World Tendency w Demon's Soulsach, a przynajmniej w tych podstawowych, albo w takich statystykach jak, nie wiem, Adaptability w D S dwa. W sensie to jest jakoś tam wytłumaczone, ale raczej dosyć niejasno i pokrótce. Ale nawet scaling może mieć swoje problemy. Weźmy sobie na przykład broń z skalowaniem S, no i to skalowanie S na jednej broni może oznaczać sto czterdzieści procent skalowania, a na innej dwieście procent, nawet jeżeli jest to w jednej grze. Więc jeżeli ktoś zadaje pytanie, jak zacząć D L C w Dark Souls jeden i jedyną jego odpowiedzią, jaką on uzyskał, jest git gud, no chyba rozumiecie, co mam na myśli, tak? Ale z drugiej strony git gud czasami jest jedyną opcją na wytłumaczenie czegoś. Weźmy tutaj za przykład takie bossy jak na przykład y, Święty Miecza Ishin, Artorias albo Gael. Z tego co wiem, nie ma zbyt dużo opcji, żeby po prostu szchizować tego bossa albo ich zliczować, chociaż jestem przekonany, że da się ich zliczować, tylko po prostu o tym nie wiem. W każdym razie większość z nas po prostu musi nauczyć tej walki. Więc jeżeli ktoś nas zapyta, jak pokonać te, któregoś z tych bossów albo jakiegoś innego bossa, który jest stricte skillowy, czasami najzwyklej po prostu najbardziej szczerą odpowiedzią jest, no musisz grać lepiej. I nie wynika to z tego, że ktoś jest niemiły, tylko z tego, że po prostu nie ma innej opcji. I jest to moment, w którym dochodzimy do wniosku, że to całe gitgudowanie to jest trochę szara strefa. Czasami jest to toksyczne, czasami jest to szczere, a czasami jest jednym i drugim. No i jeszcze jedna rzecz, którą warto tutaj wspomnieć. Z perspektywy kompletnego nowicjusza w świecie tych gier, gitgudowanie może być kompletnie toksyczne. Ale dla kogoś, kto już przeszedł D S jeden, D S dwa, D S trzy i na przykład ma problem w Eldenie, no to wtedy taka osoba może to przyjąć z dużo lepiej po prostu, z dużo mniejszą dozą jakiegoś, nie wiem, odrzutu powiedzmy. Dlatego, że oni nieco lepiej rozumieją, jak te gry działają i wiedzą, że jest to tylko część procesu. Przerywnik. Jeżeli podoba Ci się materiał, który teraz oglądasz i chciałbyś zobaczyć więcej, to zapraszam do subskrybowania, lajkowania, komentowania i udostępniania, no bo <laughs> motywują mnie rosnące cyferki. A teraz możemy wracać. Miłego. Tak jak powiedziałem wcześniej, gitgudowanie może być powiązane w jakiś sposób z elitaryzmem. Czemu? Dlatego, że no po prostu faktem jest to, że istnieje pewna grupa ludzi, którzy czuje się lepiej od innych tylko i wyłącznie dlatego, że przeszli Dark Soulsy. Mało tego, nawet po prostu granie w te gry sprawia, że niektórzy czują się po prostu lepsi. Nawet jeżeli większość, wiecie, grupy graczy, które w te gry grają, tak wcale nie uważa. Albo po prostu krytykują nawet tego typu zachowania. Ale czemu ktokolwiek miałby w ogóle tak myśleć, ktoś mógłby się tutaj zapytać. No cóż, gry FromSoftware dalej są uznawane za całkiem trudne.
I nawet po masywnym sukcesie, jakim był Elden Ring, soulslike'i mimo tego, że są mega, mega popularne wśród streamerów, challenge runnerów, youtuberów i tak dalej, to dalej są dosyć niszowym gatunkiem gier. No i przede wszystkim to te gry naprawdę są znacznie trudniejsze niż te takie, wiecie, największe produkcje, które my kojarzymy z internetu, czyli nie wiem, Wiedźmin i Assassin's Creed. No i są trochę w taki sposób marketowane, no Dark Souls jeden miała przecież edycję Prepare to Die, prawda? Generalnie problemem jest to, że te gry generalnie nie są niemożliwe do przejścia. To znaczy, wiadomo, są one nieco trudniejsze niż standardowe produkcje, jakie widzimy na półkach i tak dalej, ale nie są wcale aż tak niemożliwe. Przynajmniej tak długo, jak nie narzucimy sobie jakiegoś challenge'u. I żeby było jasne, nie próbuję tutaj dyskredytować frustracji ludzi, którzy przez dwie godziny nie mogli wyjść z Blighttown, to po prostu jest część doświadczenia. Te gry zostały zbudowane w taki sposób, żebyśmy my mieli z nimi problem. I jeżeli masz z nimi problem, zwłaszcza na swoich pierwszych przejściach przez daną grę, no to nie ma nic złego, to dosłownie takie było zamierzenie tych gier. Prawda jest taka, że każdy może przejść Dark Souls albo jakąkolwiek inną grę, tak długo, jeżeli masz odpowiednią psychę do tego i podoba ci się to, co robisz. Oczywiście nie polecam Dark Soulsów komuś, kto jest zajarany na przykład tylko i wyłącznie symulatorami wyścigów, ale dla większości ludzi myślę, że naprawdę warto jest dać przynajmniej szansę tym grom. A jeżeli kiedykolwiek spotkacie kogoś, kto się uważa za lepszego tylko dlatego, że w tę grę gra, to najzwyczajniej najlepiej taką osobę olać. Okej, więc na tym etapie moglibyście sobie pomyśleć, że z tego całego gitgudowania jest troszeczkę więcej złego niż dobrego i że lepiej być może by było, gdyby tego nie było i w wielu przypadkach bym się z tobą zgodził. Ale rzecz w tym, że ja jestem generalnie częścią tego community na tym etapie. Jestem częścią też internetowego community, czy mi się to podoba, czy nie, to, to wszystko jest częścią mojej rzeczywistości, mojej codzienności. Nawet jeżeli w tym filmie użyłem trochę skomplikowanych słów, żeby tłumaczyć różne rzeczy, no to na koniec dnia to całe gitgudowanie to po prostu mem. Internet jest dziwnym miejscem, bo im mniej na poważnie bierzesz pewne rzeczy, tym łatwiej sobie z nimi poradzić i tym trudniej jest, żebyś poczuł się źle. I oczywiście nie mówię tutaj o wszystkim, wszystkim, no ale w wielu przypadkach lepiej jest po prostu coś wyśmiać, niż jakoś się mocno w to wczuwać. Świetnym przykładem byłby tutaj mem z J D i ja dalej mówię J D, mimo tego, że minęło już tyle lat, odkąd Dis nawet nie streamuje, ale ciekawostka, ja byłem naprawdę długoletnim jego widzem i spędziłem na jego streamach masę czasu. Wszystko traktowałem jako po prostu mem, bo tym właśnie było. I na ogół generalnie raczej podchodzę do tematu luźno, to muszę przyznać, że uważam, że jest coś dobrego, co wynika z samego gitgudowania. I tak, w większości przypadków jest to raczej żart, ale czasami jest to też jedyna rada, jaką jesteśmy w stanie komuś dać. I to nie tylko w grach komputerowych. Weźmy mój przykład obecnie. Moim obecnym celem jest zrobienie kariery na YouTubie i tak dalej. Nie mam zamiaru tutaj się wczuwać jakoś mocno w powody, czemu to robię. I jak ma mi się to udać? No, muszę po prostu robić dobry content i muszę robić go dobrze, prawda? Muszę gitgudować, wiecie, wiecie o co chodzi. Czasami nieważne, czy jest to boss, czy prawdziwe życie, po prostu musimy się czegoś nauczyć, być lepszym i zaadaptować się do nowej sytuacji. I to zaczyna się w momencie, kiedy nauczymy się być szczerzy względem samego siebie i względem faktu, że po prostu możemy być czymś chujowi. Ponieważ prawda jest taka, że każdy z nas jest chujowy na początku.
Moje pierwsze filmy były bardzo, bardzo słabe i uważam, że obecne są znacznie lepsze, ale nie są jeszcze na takim poziomie, który by mnie satysfakcjonował, ale żebyś tego nauczył, żeby robić to lepiej, muszę je robić, prawda? Ty być może, drogi widzu, oglądając ten film, myślisz, że jesteś chujowy z matematyki, ale musisz być chujowy, żeby się czegoś nauczyć, prawda? Być może inny widz, który tego teraz słucha, jest chujowy w Dark Souls. No i oczywiście, że tak, jeżeli to jest twoja pierwsza gra, to będziesz w niej chujowy, ale to jest część procesu. Wasi rodzice też czymś stali na samym początku. Twój tata na, na pewno nie był idealnie dobry w swojej pracy, kiedy w niej zaczynał. I nikt nie zaczyna od momentu, kiedy od razu jest czymś dobry. Po prostu rzeczywistość. Uważam, że naprawdę możemy sporo się nauczyć przez granie w gry i wchodzenie w interakcję z community wokół tych gier. No na podstawie nich nasza perspektywa na życie, tudzież pewne problemy może się kompletnie zmienić. Nasze wartości, nasz mindset i być może nawet cała filozofia, którą się kierujemy w życiu. I być może po obejrzeniu tego filmu odejdziesz z lepszym zrozumieniem samego siebie, albo nawet jeżeli nie, bo jest to bardzo górnolotne, to przynajmniej będziesz wiedział, skąd te gitgudowanie całe się wzięło. Ale mam nadzieję, że tego typu filmy wywołują w kimkolwiek chociaż minutę refleksji na koniec dnia. Jeżeli tak, to ja jestem w pełni zadowolony ze swojej pracy. Gitgudowanie, mimo tego, że kompletnym memem, jest całkiem sporą częścią kultury internetowej i może znaczyć bardzo dużo rzeczy w zależności od kontekstu. Większość ludzi myśli, że nie myśli na ten temat zbyt głęboko, ale z tego, że od kilku lat mamy małą wojenkę między casualami i hardcorami, myślę, że to generalnie dobry pomysł, żeby podtrzymać konwersację na temat tego całego gitgudowania, albo w ogóle jakąkolwiek konwersację między nami na takim najbardziej podstawowym, sensownym poziomie. Ponieważ jeżeli tego nie zrobimy, no to te całe środowiska hardkorowe i casualowe zmienią się po prostu w to samo, co między Tuskiem a Kaczyńskim, czyli dwóch starszych panów, którzy krzyczą na sobie bez żadnego powodu, którzy przy okazji robią złe rzeczy i ranią innych dookoła. I to by było na tyle na dzisiaj. Jeżeli podobał Ci się film, to tak jak zwykle proszę o zostawienie lajka, subskrypcji i komentarz o treści Corona. Elo!